Własnym doświadczeniem w tym zakresie, dlatego że zanim zostałem starostą, tutaj w Łowiczu otworzyłem z takim stowarzyszeniem Wsparcie Społeczne Jatymy restaurację, która jest przy Synteksie. I po tym, jak to zrobione zostało też za środki unijne, stwierdziłem, że warto samemu spróbować i sięgnąłem po środki z województwa mazowieckiego, gdzie w miejscowości, gdzie nie byłem kompletnie znany i no nie byłem tym starostą jeszcze. Napisałem biznesplan przy pomocy organizacji, która się tym zajmowała, przydzielała te środki. Zostałem tam przeegzaminowany z tego biznesplanu i otrzymałem te środki i to było w roku 2018. W tej chwili ta firma działa, ja nie mogę jej prowadzić, prowadzi ją moja żona, ale perspektywa cały czas jest na to, że ta firma będzie działała coraz lepiej, zarabiała pieniądze. Także mówię tu do Was w pewnym sensie jako przedsiębiorca, że naprawdę to nie jest coś wydumanego. Naprawdę każdy może sięgnąć po te środki, zgłosić się tam w tych organizacjach czy urzędach są doradcy biznesowi, oni Wam pomogą, nawet wyślą Was na jakieś szkolenia, jak nie będziecie mogli w Excelu czegoś tam, bo to pamiętam, te tabelki w Excelu wypełniałem, nie do końca wiedząc dobrze, bo już ja jestem starszej daty człowiekiem, ale jakoś mi się udało i te pieniądze otrzymałem i to była dotacja na jakieś takie 150 tysięcy. Tak? Z punktu widzenia biznesowego, może to nie są jakieś olbrzymie środki, ale to pozwoliło na utworzenie małej firmy, która może się rozwijać, która ma jakąś perspektywę. Ja jeszcze sięgałem po środki akurat z branży związanej z osobami niepełnosprawnymi, bo nie wiem, czy wiecie, ale Zakład Aktywności Zawodowej przy Synteksie, tam pracuje 20 osób niepełnosprawnych i to takich dosyć mocno niepełnosprawnych. I to były środki z czegoś, co się nazywało Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej, czyli ekonomia społeczna. Natomiast na pewno można po te środki sięgnąć dla normalnych firm, dla jednoosobowych działalności gospodarczych, czy dla spółek. To właśnie ta moja firma jest spółką non-profit, działającą na zasadzie, znaczy moja, ja tak mówię oczywiście, nie moja formalnie, natomiast to jest firma, która właśnie działa jak fundacja, która prowadzi działalność gospodarczą i przede wszystkim mówię tu do naszej młodzieży z technikum, że to nie powiemy tu o jakichś rzeczach niemożliwych. Naprawdę każdy może po to sięgnąć. Moje doświadczenie zawodowe było w ogóle niezwiązane z biznesem, a udało mi się otworzyć, także liczę na to, że to spotkanie Was zainspiruje, że po skończeniu szkoły stwierdzicie, a było takie spotkanie, poszukacie gdzieś w internecie i sięgniecie po jakieś środki i zostaniecie kiedyś, w perspektywie oczywiście, bogatymi ludźmi.